Hello, hello, hello! Witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was ponownie na kanale Gwiazda Tarot dla Kobiet. I dzisiaj zaczynamy zabawy andrzejkowe już. I tak sobie wymyśliłam, że pierwsze czytanie to będzie czytanie, moje kochane, kim będzie Twój przyszły partner. I to jest czytanie oczywiście dla naszych singielek, ale także jest dla parówek, które są w tej chwili w takich relacjach, że wiedzą, że raczej tutaj nic z tego nie będzie, albo myślą o rozstaniu i chciałyby zobaczyć spod jakiego znaku, jaki wygląd, jaki zawód być może, jakie cechy charakteru będzie miał wasz przyszły partner. To oczywiście czytanie ogólne. Dziewczyny zawsze przy tych czytaniach przebieramy się z garsonek, wchodzimy w dresiczki na luziku, nie spinamy się. Traktujcie to bardziej jako taką zabawę. Coś oczywiście się z tego dla części z Was jak najbardziej spełni, ale może być też, ja zawsze mówię przy tych czytaniach, z lekkim przymrużeniem moje kochane oka, tak? Tutaj Wam zostawiam więcej filmów o miłości na moim kanale. Większość tych filmów jest bezterminowa, to znaczy, są to filmy bezterminowe, co oznacza, że w momencie, kiedy na nie traficie, one zaczynają dla Was nabierać sensu. Więc jeżeli się łazienkujecie, maseczkujecie, jeżeli, nie wiem, robicie paznokcie, jeżeli obieracie ziemniaczki, to zawsze sobie możecie tę playlistę tam włączyć, wybrać kartę albo posłuchać dla znaku i będzie Wam fajnie, miło leciał czas. Zapraszam też do zamawiania prognozy na 2022 rok w postaci prywatnego filmu. Jeżeli macie na to ochotę, to tutaj też Wam w karcie gdzieś zostawiam film, gdzie wszystko omawiam, mówię, co zawiera, ile kosztuje i jak zamawiać, ok? No dobra. Andrzejki, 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 Andrzejki 2021. Zaczynamy, dziewczyny. Słuchajcie, karta numer 1, karta numer 2, karta numer 3. Zastanówcie się, która karta, który kolor, który roślinek, który kamyczek najbardziej dzisiaj do Was przemawia.
Zastanówcie się. I zaraz przystąpimy do czytanka. Kim będzie twój przyszły partner? Jego znak zodiaku, jego wygląd, cechy charakteru, zawód być może nawet nam się pokaże. Mam nadzieję, że już, kochane, wybrałyście. Dobrze, zaczynamy od karty numer 1. Karta numer 1. Najpierw sobie zobaczymy, spod jakich znaków zodiaku może być ten człowiek. Oczywiście, jeżeli kochacie kobiety, to możecie sobie tutaj zamienić, spod jakiego ona będzie znaku. Dobra, zobaczmy, moje kochane, co nam tutaj wyjdzie. Kim będzie twój przyszły partner? Może być raczkiem, słonecznym lub z ascendentem w raku. Może być skorpiosiem. Może być lewsiem. Więc znaki zodiaku mamy ogarnięte. Dobra. To teraz sobie, moje drogie, zobaczmy. W takim razie, jakie będzie miał cechy charakteru ten człowiek? Jakie on będzie miał cechy charakteru? Takie główne, najgłówniejsze, nie? Zobaczmy sobie po prostu takie, które widać od razu i zobaczymy sobie też, co się kryje w środku, co może nie być na pierwszy rzut oka, czy w pierwszym kontakcie widoczne. Dobra, popatrzmy. Popatrzmy, kochane. Więc co się będzie rzucało tak w pierwszym kontakcie, albo jakie będzie robił wrażenie ten człowiek? Zakochany, zauroczony, pożądający, namiętny, czuły i kochany. Dobra. A w takim razie jakie cechy się ujawnią później? Czy czasem z niego jakiś potworek nie wyjdzie? Zobaczmy. O, dziewczyny, trzeba będzie uważności, bo to jest taki człowiek, człowiek duch, czyli może mieć skłonność do znikania, ukrywający się, odosobniony, nieobecny, niedostępny, trzymający się z dala, uciekający. Więc tego w tych pierwszych momentach możecie po prostu nie wiedzieć o tym. Ale rzeczywiście pan może mieć takie skłonności do tego, żeby właśnie z takiego zakochania uciekać gdzieś do swojej pieczary, pojawiać się i znikać. Taki tutaj, my takich facetów na kanale nazywamy bumerangami. Bumerangami, nie? Dobrze, zobaczmy, czy pokaże nam się zawód tego człowieka. Jaki on może mieć zawód, kim on będzie, kim będzie twój przyszły partner. Zobaczmy. Jaki może mieć zawód? Parapsycholog, uzdrawiacz, uzdrowiciel, <laughs> uzdrawiacz, uzdrowiciel. Dobrze, więc to nam się jako jakiś doradca też, ale raczej taki, powiedziałabym, wiecie, duchowy, te klimaty, albo kto może pracować, znaczy może mieć karierę naukową albo jakiś zawód związany z odkrywaniem tajemnic, tak? Czyli praca naukowa, jakiś badacz i nie, tutaj nam się już zawód nie pokazał, to jeszcze wyciągniemy jedno. Tutaj też się nam nie chce pokazać. Tutaj też się nie... No dobra, próbowałam, więc ktoś taki. A teraz się, moje kochane, weźmy za wygląd. Zobaczymy, co nam się pokaże. Co nam się pokaże, jeśli chodzi o wygląd. Jak on będzie wyglądał. Ten twój przyszły partner. Zobaczymy. Zobaczymy. Blondyn. Może być blondynem. Może mieć długie włosy. Ładnie ubrany, czyli ładnie, schludnie ubrany. Oczy niebieskie. Wyciągniemy sobie jeszcze dwie. Może mieć brodę. I Może w momencie, znaczy jeżeli chodzi o ubiór albo o no właśnie te włosy, jakieś dodatki, może to być ktoś, kto jest związany z jakąś subkulturą, tak? I to będzie takie charakterystyczne. No dobra, no to grupka numer 1 jest zrobiona. Mam nadzieję, że panie, moje gwiazdki, zaspokoiły swoją ciekawość. Pamiętajcie, żeby zostawić w komentarzu Andrzejki. Andrzejki. Andrzejki, tak. Dobrze. Przechodzimy, dziewczęta, do grupy numer 2 gwiazdulinki i zobaczymy, co nam się tutaj kryje. Kto to będzie? Kto to będzie? Kim będzie twój przyszły partner? Mam nadzieję, że tam piszecie na czacie coś, nie? No ten czat to tak tutaj na tym kanale działa, że wszystkie chyba o tej 20 czy tam 20:30 to źrą. <laughs> Nikt nic nie pisze. <laughs> Dziewczynki, piszcie. Piszcie nawet, co jecie. <laughs> Spod jakiego znaku będzie twój przyszły partner? Mamy pannusię albo koziorożca, albo wodnisia. I tutaj może chodzić, kochane, o znak słoneczny albo o ascendent, tak? No, także tutaj znaczki już wiecie. Teraz zobaczmy sobie, jakie cechy charakteru taki na pierwszy rzut oka, tak? Przy pierwszym poznaniu, w tym początkowym okresie albo w czasie pierwszej rozmowy, jakie się ujawnią cechy charakteru. A później zobaczymy sobie, co się tam jeszcze kryje głębiej, czego nie wiesz. Pan typu alien, czyli obcy, wrażliwy, magiczny w jakiś sposób, może być dzieckiem indygo, eteryczny, anielski wręcz i trochę z tego powodu nieosiągalny. A co wyjdzie później? Bo wiecie, to pierwsze wrażenie, a życie później i randkowanie i spotykanie się, to może być tak, że będzie jeszcze lepiej, ale może być tak, że jakiś fuck up będzie normalnie.
Dobra. A co z niego wyjdzie później? Co kryje w środku? Nie zbliżaj się. Niegotowy, nie teraz, zablokowany, robi swoje, nie podchodź do niego, nie przychodź do niego, nie zbliżaj się. A to dziewczyny, no to widzicie właśnie, warto tak zawsze sprawdzić, bo tutaj może być taki, wiecie, o, eteryka, ezoteryka, jestem taki wrażliwy, a potem nie mam czasu, przyblokuję się i dupa blada, no. Dobra, lecimy dalej, dziewczyny. Może nam się ujawni jego zawód. Jaki pan będzie miał zawód? Ale jaja, nie? Normalnie jak piórniki. <laughs> Pamiętajcie, żeby zostawić w komentarzu Andrzejki, jeżeli wybrałyście grupę numer 2 dziewczyny. Jaki on będzie miał zawód? Tutaj nam się nie pokazuje zawód, to próbujemy dalej. Ochrona planety, zielarstwo, praca związana ze zwierzętami albo inna praca związana z naturą. Dobra. Szukamy dalej. Pokaż się nam tutaj, gagatku. Tutaj to nie ma pracy. Też nie pokazuje się. Spróbujmy jeszcze coś zobaczyć. Tutaj też. O. Wiecie co, tutaj się pokazało, że będzie wykonywał pracę, którą kocha. To możemy to uznać i spróbujmy jeszcze. Jakie może mieć... Tutaj nie ma. Spróbujmy jeszcze. Ratownik. Może być strażakiem, ratownikiem medycznym albo wykonywać jakąkolwiek inną pracę ratowniczą związaną z ratowaniem, tak? Kogoś lub czegoś. No to jeszcze teraz zobaczymy sobie, jak on będzie wyglądał. Ten alienek. Alienek. A normalnie. Dobra. Popatrzmy, jak on będzie wyglądał. Będzie miał coś ciekawego, jeżeli chodzi o włosy. To znaczy, zwrócisz uwagę na jego włosy. Nie wiem, bo mogą być gęste, bo mogą być, nie wiem, kręcone, albo afro, albo coś. No coś będzie z włosami na pewno. Ciekawego. Dobrze, co dalej? Szatyn najprawdopodobniej. Nie szatan, tylko szatyn. Może być też brunetem. Dobra. Albo łysy. Patrzcie, włosy nam <laughs> wyszły na początku i wszystkie włosy się tylko pokazują. A coś jeszcze? Fajne ciało. Albo ciało, które będzie dla ciebie atrakcyjne, tak? Ciało, ciało. I oryginalny ubiór. W jaki sposób będzie się oryginalnie ubierał, kochane. Dobrze. To wszystko? Tak, to wszystko. Dziewczyny, piszecie Andrzejki. Andrzejki, jeżeli wybrałyście grupę numer 2, bo zaczynamy zabawę andrzejkową. No dobrze, przechodzimy do grupy numer 3. I zobaczymy. Za dziewczyny zaczynamy. Kim będzie twój przyszły partner? Najpierw sobie ogarniemy znak zodiaku. Spod jakiego znaku zodiaku będzie rzeczony pan lub pani? Popatrzmy. Kto to będzie? Rybcia albo waczka, waga, albo bliźnięta. Czyli tutaj widzę, że pamiętajcie, że to może być znak słoneczny albo ascendent, tak? Zobaczmy w takim razie, jakie będzie miał cechy charakteru, takie przy pierwszym spotkaniu. O, słuchajcie, pierwsze spotkanie albo pierwsze wrażenie, albo początek znajomości. Ani tu, ani tam nie umie wybrać, brak ruchu do przodu, ciężkie myśli, porównuje opcje. Typ żonglera, czyli tak jakby, no właśnie się zastanawiał, może miał jakąś jeszcze inną panią na horyzoncie albo w głowie, taki, który jest niezdecydowany do końca, no taki ciapa, nie? Albo sprytny wiecie co.
A co przy bliższym poznaniu? Co wyjdzie w czasie z niego? Co wyjdzie z niego w czasie? Po czasie, nie w czasie. Co wyjdzie z niego po czasie? Może zyska, a może jeszcze straci. Może jeszcze będzie gorzej. Dobra, zobaczymy. Tarararam. O, zobaczcie, jak słodko. Prawdziwa miłość, przyciąganie, wieczność, małżeństwo, bratnia dusza, równowaga, troskliwość. Takie jego cechy wyjdą przy późniejszym poznaniu. Czyli widzicie, pan na początku taki, a później łomatko, to może być nawet wasz partner na jakiś dłuższy okres czasu. Patrzcie, jaka zmiana. Dobra, zobaczmy w takim razie może jaki zawód, spod jakiego <laughs> zawodu będzie. O, coś nam tutaj chce się pokazać. Tutaj nie ma akurat zawodu. Słuchajcie, co tutaj może być? Może być sprytny, jeżeli chodzi o pracę. Może też oszczędzać. Dobra. Szukamy zawodu, a nie tam takich tych. Szukamy zawodu. Chcemy poznać zawód tego pana. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. No co za pazina. Tutaj też nie ma zawodu. Szukamy zawodu. Może pracować w radio, w public relations lub innej formie lub innej pracy związanej z komunikacją. Szukamy dalej, moje kochane. Tutaj nie ma. Może pracować w szeroko pojętym poradnictwie, pracy parapsychologicznej, uzdrawianiu energetycznym. Może być prawnikiem. Może być prawnikiem. No, tam no, szeroko pojęty prawnik. Patrzcie, że nikomu rolnik nie wyszedł, no.
Może to następnym razem coś nam wyjdzie, takie jakieś inne też zawody. Dobra, a teraz zabierzamy się za wygląd. Jak on będzie wyglądał? Dziewczynki, jak wybrałyście grupkę trzecią, piszecie w komentarzach Andrzejki, bo zaczynamy zabawę andrzejkową już dziś. A co? Dobra. Jak będzie wyglądał? Zwrócisz szczególną uwagę na jego twarz. Z jakichś względów. Więc tak jakbyś pierwsze co zauważyła jego ryjek. Dobra, co dalej? Długie rzęsy. Eduardo. Dobra. Elegancik. Czyli taki, wiecie, taki on, nie? Dobra. Może mieć siwe włosy albo ufarbowane na siwe. I jakieś znamie będzie miał. I ostatnia, oczy niebieskie. O, jak fajnie, nie? Dobra, dziewczyny, to czytanko dla grupy numer 3. Pamiętajcie, te dziewczyny, które tutaj dotrwały do końca, żebyście zostawiajcie komentarze Andrzejki. Kolejna wróżba Andrzejkowa, jakaś taka, wiecie, właśnie z jajem, z zabawą, już jutro między 20 a 21 na tym kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to jesteście paziny. Tyle wam powiem. No, dzwoneczek, łapeczek i widzimy się jutro. Pa!